Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku testowania na, e, piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Harnaś piwny energetyk. Kiedyś testowałem dla was coś podobnego, było tyle, że z Warki. Yy, Warka Energy się nazywało, teraz mamy Harnaś piwny energetyk. Oczywiście jest to zero procent. Zobaczmy, ile to ma cukru. cztery i sześć grama cukru, ale to jest na sto mililitrów. Ze... O kurde, ile to jest w puszce? Pół litra. dwadzieścia trzy gramy cukru będą w całej puszce. Naprawdę dużo. Białko pół, gra, e, pół grama, aha, czyli poniżej pół grama, węglowodany, węglowodany siedem gramów. Tu nie, ale trzydzieści dwa kalorie. <clears throat> sto sześćdziesiąt kalorii w całej puszce. Wydaje się sporo. Kofeiny nie wiadomo, ile tu jest kofeiny, nie patrzyłem w sumie kofeina, ile tu jest. Tauryna dwie dziesiąte, no to zazwyczaj tak jest, no, <clears throat> w każdym przypadku. Z zagęszczonego soku, o, sok jakieś dwadzieścia procent, nieważne. Komary mnie strasznie gryzą, ogólnie nagrywam dzisiaj film na dworzu. Yy... No nie, no. Kofeiny to nie, nie, sorry, ale zmęczony jestem trochę i <laughs> kofeiny niestety nie odczytam, ile jest. O. Piwo otworzone, lecimy. Czekajcie, jeszcze łyk wezmę. Dobry. W nim miesza się smak piwa ze smakiem energetyku. Prawda dobrze oddziałuje na kubki smakowe. Nie jest taki super słodki, bo właśnie gorzkość energetyka, gorzkość energetyka, gorzkość piwa, jak się zmiesza ze słodkością energetyka, to akurat jest taka fajna kombinacja. Jakiś, a je, kurde, zapaliłem lampkę i mi mol. Ćmagn mi generalnie lata przed telefonem teraz. Stawiam tu notę siedem na dziesięć, jest naprawdę spoko. Dla osób, które nie piją alkoholu albo chcą, chcą się napić piwa na kaca, to taka zerówka to jest idealne rozwiązanie. Znaczy, nie, nie wiem, czy zerówka zadziała na kaca, bo nigdy nie próbowałem, zawsze zazwyczaj zwykłe piwo. Ale jak coś, to taki energetyk dostarczy wam kofeinę, taurynę i trochę was pobudzi na chwilę. A, z, a na kacu to jest akurat fajna sprawa. Pobudzi was, nie będziecie tak leżeć na ziemi czy na łóżku zezgonowani. Dobry. Dobry skurczybyk, polecam. Dzięki wielkie za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępniajcie film znajomym. Znajomym zapraszam was do na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście. Widzimy się w kolejnym filmie, siema.